No, dzień dobry, witam wszystkich. Mamy kolejnego dnia i znowu wieje, a mamy przykryć pryzmę, także niezbyt ciekawie to się zapowiada. Dobra.
No, już mamy przykryte folią i siatką. Teraz ja ziemią jeszcze przykrywam i zostaną nam opony. Najgorsze przykrycie od dłuższego czasu. Tak ciężko się przykrywało. Wiatr wieje cały czas, nie pomaga. Tak się zgrzałem. Już żyto było lepiej przykrywać. A tam już było ostatnio ciężko. No i dobra. O, tą zie- ziemią przykrywam, bo tutaj trochę potrwa, zanim ten tą pryzmę odkryjemy. Także trzeba ją dobrze przykryć, żeby się dobrze ukisiło. Dobra. Jadę z tamtej strony to przykryć i jedziemy dalej z drugą pryzmą. No i dobra, ta pryzma przykryta. Jeszcze teraz ta druga. O jeny. Kurde, człowiek zmęczony, a tu jeszcze jedna pryzma do przykrycia. Dobra.
Akrobata.
No, już tyle przykryliśmy. Ogólnie bateria się skończyła i teraz mam na ładowaniu, także Ten, y, no. Tyle, tyle udało nam się przykryć jak na razie. No, mieliśmy iść na przerwę, ale przyjechali akurat po... No, ze słomą przyjechali akurat, także muszę teraz na szybko jeszcze rozładować. Także rozładowuję, idę na przerwę i widzimy się na przer- po przerwie. Tutaj niestety myślałem, że starczy ten odcinek, co tam był na rulonie, ale no jak widać nie starczyło, trzeba będzie dołożyć jeszcze kawałek folii. No. Także widzimy się po przerwie. No, jesteśmy po przerwie. Tu mam rulon folii. Mam nadzieję, że starczy. Trzeci ka- trzeciego kawałka nie będę już brał. Mam nadzieję. Także eh, idziemy. Oj, dobra. No, ogólnie przyjechało już sześć transportów słomy, co daje nam y, koło dwieście. Y, no, sto dziewięćdziesiąt osiem balotów. No. Także już, już jest e, prawie połowa. Przynajmniej tak mi się wydaje. No zobaczymy, ile ostatecznie będzie tej słomy. Tu cielaczki sobie wypoczywają w jacie, mają się dobrze. My jeszcze musimy przykryć tą pryzmę i opony na tamtą drugą, bo jeszcze tego też nie zrobiliśmy. No, także jest jeszcze trochę roboty przed nami. Jo, <laughs> nie starczyło. O jeny. <laughs> Nasze szczęście normalnie.
No, zaczęli jeździć na dwa zestawy. Także <laughs> trochę tu słomy teraz się nazbierało. Muszę to sprzątnąć, bo za jakieś godzinę, czter-, no czterdzieści minut przyjedzie następny zestaw. Już nie wiem, gdzie bym to pomieścił, także wywieziemy to do tyłu, żeby znowu miejsce było.
O kurde, przewiozłem tą całą słomę. A trochę roboty było z tym. Trochę mi się zeszło. Już jest o dwadzieścia po, po piątej. Także jeszcze trochę i dojenia. Jeszcze do znajomego miałem jechać zgrabiać. Także... A no i jeszcze tak za jakieś dwadzieścia minut, trzydzieści przyjadą z kolejnym transportem. No także fajnie. Dobra, idę się na chwilę napić. Widzimy się później. No i jest już po dojeniu. Yy, przed dojeniem i w trakcie dojenia przywieźli słomę. A nie widać. Zaraz się naświecę. No i w ten oto sposób mamy już dziesięć kursów zrobione, czyli przywiezione jest już trzysta trzydzieści trzy baloty. No do znajomego nie zdążyłem pojechać, bo miałem mały problem z T cztery. Mianowicie bezpiecznik od pulpitu mi ten mi poszedł, nie wiedzieć czemu. I ten, yy, co chciałem. Mm, no i trochę zanim, zanim doszłem do tego, że to yy, bezpie-, bo ten bezpiecznik był pod maską w takiej skrzyni, t-, yy, pod maską w takiej skrzynce i zanim ja do tego doszłem, no to trochę czasu zleciało. No i już się ściemniło i mm, teraz karmię. Tam dzwoniłem do znajomego, to mówi, że w sobotę jak podjadę, to już też będzie dobrze. Bo chyba że jutro nie będzie padać, to wtedy bym podjechał jutro. Mam nadzieję, że yy, nie będzie padać. No i tyle. Najwyżej jutro. Yy, W międzyczasie jak będą wozić, bo jutro też będą wozić, to też będę musiał tak w międzyczasie to zrobić, jak pogoda będzie oczywiście. No i zobaczymy, jak to to będzie szło. Tutaj mam już miksa ustawionego. Wsypuję paszę, żyto, kiszonkę i jeszcze jałówki muszę karmić dzisiaj, także no.
No i tym oto magicznym sposobem dobiegliśmy do końca dnia. Dziesiąta. Koniec. Koniec dzisiaj. Jak zwykle jestem zmęczony już, ale ten, zrobię jeszcze filmik. Idę się myć, kładę się spać. Także wam jeszcze życzę miłego dnia, jeśli to oglądacie z rana. A jeśli wieczorem, to dobranoc wszystkim. Na razie.